Hej widzowie, dzisiejszy odcinek będzie o Gravitraxie. Rozpakowujemy go. Stawiam go na zajączka, jest to power, czyli będzie to na baterię. W razie czego będę robić cięcia. Dobra. Mam tu przy sobie nożyczki i kuleczkę, która będzie do tego potrzebna. Mam już parę zestawów Gravitraxów. Później to złożymy do, do jednego wielkiego zestawu. Pierwsza zaś, o, tu mamy yy, tasiemkę. Ojej, tutaj. O, jak to fajnie idzie. Opa. Jeszcze dół. Opa. Um, tutaj widzimy, że do tego zestawu dołączają jeden tor. Tutaj jest teraz jeden. Dwie instrukcje. Na to mi wygląda jak jakaś książeczka jedna albo jedna instrukcja. Tutaj i to jest jedna wielka część, która będzie o taka. Czy to jest wielkie? No wątpię, no. Takie pudełeczko, nie wiem w jakiej skali, ale takie no, takie nie za duże, nie za małe, takie idealne. O, tutaj już widzimy, że jest jeszcze jedna taśma. Opa. I polecam też sobie zainstalować aplikację na Google Play, Gravitrax, pisać i macie po prostu parę aplikacji. Hopa. To jeszcze jedna tasiemka. Mi się delikatnie potargało, ale nie zwracam na to uwagi. Tutaj obok daję śmieci, później wywalę. Opa. Yy, teraz yy, po każdym kwadracie i... Oj. Okej. Okej. Środek wygląda w ten sposób. Jeszcze tego nie rozpakowałam, ale delikatnie krzywe jest. Delikatnie zapromuję. Hashtag Gravitrax. Polecam sobie na Facebooku zerknąć na nich, na Instagramie. Nie wiem, co to jest za znaczek, nie mam. I na YouTubie polecam też zobaczyć parę takich tutoriali, jak to złożyć i tak dalej. Dobra. W drugim pudełeczku tutaj, tym górnym, tutaj damy sobie kuleczkę. Mam dwie instrukcje. Gravitrax Power. Otworzymy. Ok, tu jest zaś ta instrukcja, widzieliśmy ją na pudełeczku i jest ona... Teraz jej nie widzę, no nie. Dobra, później wam pokażę. Hmm, tutaj jest... Y, to nie działa chyba samemu. Aha. Chwila. Troszeczkę nie rozumiem, bo te obrazki jakby... Tu jest słońce. I tutaj zaś... Ej, chwila.
Um, dobra, troszeczkę nie rozumiem, nie? Baterie, to mają być jakieś baterie, czy coś bateriopodobnego? Ach, dobra, później coś przyniosę. Instrukcje na razie nie czytam. To jest unboxing. Dobra, pierwsza góra. W ogóle jak oni to dziwnie składają. Jakieś takie coś. Włożymy na bok. Okej, środek wygląda w ten sposób. I takiego toru jeszcze nie mam. To jest jakieś takie bardzo krzywe, jak tutaj zauważyłam. I takie ma być tak samo jak na obrazku tutaj widać. Widoczne jest to o tutaj. Jakie to delikatnie pokrzywione jest. Okej. I nareszcie wyciągamy nasz wielki systemik. I on wygląda w ten sposób. Są tutaj dwie piękne baterie. Yy, nie wiem, czy one już tam mają być, czy musimy je wymienić, czy coś wymienić, nie wiem. Są one bardzo grube, jak na baterię takiej ilości. Patrzcie, czy to coś jeszcze jest. Dobra, rozpakujmy jeszcze długo, może coś w dole będzie. Dobra, nie było. I tak, kulki tutaj nie ma, ale wiem, że wsadza się ją w ten sposób, o tu. Okej. Tylko teraz jak to włączyć? To ja. Dobra. Widzę, że tutaj śrubokrętem trzeba to rozkręcić i włożyć tam dwa paluszki. Czyli baterię. Bo raczej już drugich baterii tu nie dają. Nie wiem, czy to w ogóle jest bateria, nie? Na to mi wygląda, bo to jest takie metalowe. Nie rusza się to na razie, bo potrzebuję to baterii. To będzie mój taki pierwszy chyba na baterię. Wkłada się to tu i tyle wiem. Yy, więc teraz zrobię cięcie, pójdę po paluszki <clears throat> i widzimy się za chwilę. Już jestem i tak. Mam taki maleńki dosyć śrubokręt. Jest on takich rozmiarów, jak jakbym rozłożyła rękę. Kodaki. Już się rozpakuję. Nie chcę tracić czasu, więc od razu je wyjmę. Dwie nam są potrzebne. Jak będą za duże, to po prostu polecę do, <clears throat> do salonu po kolejne. Mam dwie baterie i mały śrubokręcik. Spróbujemy, czy ten śrubokręt... Ojeju, jak oni to zakręcili mocno. Tylko nie wiem, w którą stronę. Może tutaj gdzieś pisze? Nie. Um.
Mm. A po prostu śrubokręt jest zły. To tutaj jest... Dobra, widzimy się za chwilę, kiedy to w końcu odkręcę. Już jestem odkręcona klapa, bo trudno, ale jest, są tu dwie klapy. Musiałam zmienić też baterię, bo te grubsze, no, nie dały rady wejść. Zobaczcie sobie sami. Wezmę tutaj baterię, bo tamte odłożyłam. Mam, proszę. To jest Kodak, a tu mam pasikonika czy coś takiego. Dobra. I patrzcie. Choćby nie wiem, co nie włożę tu tego. Więc odłożę to na bok. I te baterie będą dobre. Dobra, czyli na sprężnik. Zobaczę sobie tutaj, bo ja naprawdę nie wiem, jak, jak włożyć te baterie. Przepraszam, drzwi mi tutaj otworzyli. No to już wkładamy. Pierwszy zaczynamy od tego. Hopa. Włożony i idealnie się mieści. Um, to drugi. Hopa, tutaj ładnie ustawimy. Hopa, tutaj damy pierwsze, tutaj damy drugie. Zobaczymy, czy jeszcze się... Okej. Ej, bo to się klika. O co to chodziło? Dobra, nie wiem. Coś włączyłam, ewidentnie. Pójdę do śrubokrętu, żeby to zakręcić. Dobrze, zakręciłam już, żebyśmy już nie marnowali czasu, bo jeszcze musimy to podłączyć do wielkiego oto toru. I tak, mamy kuleczkę. Jedną, pierwsze. Damy ją tutaj. Dobra. Widocznie baterie działają, ale nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, poczekajcie chwilę. Wrócę to na miejsce. Patrzcie. To, mia- to miało chyba działać, nie? Okej. Troszeczkę tego nie... Dobra, popatrzcie na to. Chwila. Okej, to jest tryb szybki. Okej, czerwony tryb szybki. Srebrny tryb. Oj. Dobra. O Jezu. Moja biedna kulka, dobra. Zielony też jest szybki, no to... Um, niebieski jest taki sam. Um, Nie no, każdy jest szybki, to o co chodzi z tymi trybami? Dobra, po prostu podłączę to do wielkiego toru. Widzimy się za chwilę. Dobrze, skończyłam już układać. Ach, jest pełno właśnie tych już gravitraxów i teraz wam pokażę efekt końcowy. Tylko pozwólcie, że sobie tutaj troszeczkę ogarnę. To sobie pierwsze włączymy na tryb srebrny. Kulki są już na miejscu. Jest srebrna, bo tu jest tryb srebrny, tutaj jest czerwona, tutaj nie ma jeszcze i tu jest niebieska. No to puszczamy. Muszę tutaj delikatnie przytrzymać zaraz, bo tutaj jak się to puści, to to może wszystko spadnąć, spaść. Ach, to nie doleciało. Ojeju. Ach, nie doleciało. Nie doleciało, więc spróbuję drugi raz. Dobrze. Delikatnie tutaj coś... Coś tam z srebrną kulką było nie tak. Pokażę wam w drugim odcinku. Będę teraz nagrywać trochę z Gravitraxa właśnie. To będziecie widzieć nie porażki, a takie zwykłe. To sobie już tu włączymy. Żeby tutaj nie marnować baterii. Tam trafiła czerwona kulka. Tu jest niebieska i tu trafiła srebrna poprzez naszą windę. Było trochę porażek, ale no... Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, łapkę, suba, byle co, co chcecie.